Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz. I co, na samym wstępie zostaw hashtag smak80 lat w komentarzu. A dlaczego tak? A dlatego, że to jest tytuł nowej serii na tym kanale, a to jest jej pierwszy odcineczek. I co, 200 łapek w górę i kolejny odcinek wbija na kanał. I co, jest to taka seria utrzymana w klimatach lat 80., 80, 90, tak mniej więcej. No oczywiście wszystkich maszyn nie uda mi się tak ogarnąć, ale będę starał się, żeby właśnie w takich klimatach się utrzymywać do tych lat 90. w maksie. I co? Zostawcie łapkę w górę, hashtag właśnie smak 80 lat, a ja przypnę serduszko. I chyba bierzemy się za pierwsze żniwa tutaj na tym kanale to nie, na tej serii. Co tutaj pierwsze mamy, to jest oczywiście rekordzik, którego dzisiaj będziemy używać. Więc tutaj teoretycznie mógłbym wam zrobić przedstawienie gospodarstwa, ale myślę, że powoli z odcinka na odcinek się będziecie dowiadywali, co tutaj mam. Czekajcie, bo tutaj... Dobra, wyjeżdżam. Na pewno już co widzicie, to to, że moje dwa główne konie pociągowe to jest Ursus 1002, czy tam 1002 oraz Ursus C360. No niestety w 60 mam tura, bo to był pierwszy ciągnik na kanale. Czekajcie, wyciszę Messengera i zaraz do was wrócę. Dobra, witam po przerwie. I co, lecimy sobie tutaj. Jedziemy sobie na pszeniczkę. I co, jeszcze na samym wstępie chciałem przeprosić za to, że nie było przez tyle dni filmów, bo chyba przez prawie tydzień. Ale to było spowodowane tym, że mój internet dostał downa, <laughs> że tak powiem. Bez obrazu oczywiście. Znaczy nie internet, w sumie internet i komputer, wszystko zgłupiało. A to teraz pytacie czemu tak? A to dlatego, że... O, głośno, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Komputer po prostu się ścinał. O, na przykład teraz dostałem laga. Ale teraz już jest całkiem bajki, bo przeinstalowałem farminga, wyczyściłem go z kurzu, jakaś jeszcze aktualizacja do Windowsa weszła i to się w miarę ogarnęło. Ale wcześniej to normalnie wchodziłem do farminga i wejść do sklepu, co było 10 minut. Więc no to trochę dramat. Już myślałem, że nic z tego, z tej serii i ogólnie ze wszystkich serii. Ale nie, na razie będę nagrywał, będę zbierał sobie kasę na ten nowy procesor i nową płytę i ramę. Chyba będę kupował jednak używane i po prostu jak sobie uzbieram, to od razu kupuję części do kompa.
No bo miało iść teraz na skuter, ale no jednak ten komputer ważniejszy, bo jak chcę nagrywać, to muszę mieć na czym. A myślę, że ta seria w miarę wam się spodoba, więc będę miał dla kogo nagrywać. I co? Lecimy sobie tutaj żniwa ostro. Niestety no tutaj muszę sam kosić, bo miał przyjechać kuzyn z miasta, ale on do wojska chodzi i teraz wojsko pomaga w PGR-ze. Opo. Jak nie nagrywałem, to nikt nie pisał. Włączyłem nagrywanie 20 osób. Ale tak. No i właśnie, że on jest w wojsku, to tam do PGR-u teraz ich wzięli, żeby pomagali. I tych kółek do, wiecie, do SKR-ów, do PGR-ów i tak dalej. Muszę sobie radzić sam. No ale mamy około 20 hektarów. Jestem jednym z takich większych tutaj gospodarzy. Może jakichś maszyn nie mam okrutnie wielkich, ale no właśnie mam bizonka tutaj, mam 60, mam prasę rolującą, więc no już praktycznie większość maszyn mam swoich, nie muszę się prosić. Jedynie co tutaj to właśnie sieczkarnię muszę zatrudniać kogoś, żeby mi przyjechał, skosił kukurydzę. Ale to myślę, że też będę się starał, żeby tam, wiecie, dobrze sobie zapracować i może jakiś przydział zarobić właśnie na sieczkarnię. Właśnie jeszcze nie wiem, czy w latach 80. dalej były te kartki na maszyny? Znaczy kartki te przydziały, czy już nie? Tutaj, przepraszam, ale tutaj nie zrobiłem researchu. Ale tak, myślę, że Bizonik bardzo fajnie się tutaj pasowuje w klimacik tej serii. No bo 56 też byłaby dobra oczywiście. Ale 56 już za dużo razy wszędzie mieliśmy i każdy miał. A rekordzik myślę, że będzie fajniejszy. A też właśnie to jestem takim bogatszym tutaj farmerem, bo może ta 20 hektarów mam, 15 krów dojnych. No i ja tu trzęsę całą wsią. <laughs> Nie, ale jak kiedyś to 20 hektarów to chyba naprawdę było dość sporo. Tak mi się coś zdaje. Ale co? Mucimy sobie powoli. O, tutaj kamień. Ja żem go 60 3 dni obkopywał. Wiecie, i wyciągał 60, bo pług mi połamał, musiałem dwa lemiesze wymieniać. Wiecie co, ja tutaj sobie zaraz jestem ciekawy, czy je sobie dokoszę do końca. Rozłożę sobie ten zbiornik.
Boże. Włączę sobie. Jeszcze troszkę ten, ale tak patrzę, czy nie będę musiał przekosić tutaj takiego rogala zrobić. Ale nie, może się uda do końca. A, nic z tego. Tutaj na Bizonie mnie nauczyli, jak w PGR-ze, żem jeździł. Jak pierwszy jechał i był pełny, to się takie rondo wycinało. I teraz nie ma problemu. Dobra, ja wysiadam, gaszę go i lecę po ciągnik, bo trzeba na coś wysypać. Ogólnie mam nadzieję, że dobrze jest mnie słychać, bo to się znowu wszystko rozregulowało. Dobra, lecimy sobie na gospodarstwo. No niestety, samochodu nie mam. Do miasta czasem ciągnikiem jeżdżę, ale ciągniki w bardzo dobrym stanie mam, to wiecie, z miasta mnie nie wygonią. Wsiadam sobie w 1002. 60 jest często używana na gospodarstwie, no bo jest ciągnik z turem, ale oba są mniej więcej porówno, się staram. 60 do jakichś takich oprysków, bronowania, nie bronowania. Wiadomo, jak to 60. A ta do orki, ciężki tak zwany, u mnie się to mówi tak. Do orki, do jakiegoś agregatowania, do przyczepy właśnie, bo przyczepa jest dość duża. Chociaż 60 myślę, że ze zbożem mogłaby sobie na styk, ale mogłaby dać radę. Bo z belankami to sobie na spokojnie radzi, jak zdejmuje belki. Ale mam też taką specjalną przyczepkę, gdzie mam bliżej, to sobie zwożę taką przyczepką z siłownikiem, bo tam to, wiecie, wykipruje się po prostu i ten ciągnik, ta 1002 trochę szybsza od 60, jakby nie było, to sobie pojadę 60 na pole, z taką no autosanką na przykład. Do 60 sobie zapnę tą moją konstrukcję, co tam w domu mam. Zobaczycie kiedyś. Do belek. Nie wiem, chyba się pomyliłem. No odwrót, do 60 autosankę, do tego z automatycznym rozładowywaniem, że tak powiem. To jest taki siłownik i wiecie, te belki na bok wywala i mogę jechać po kolejną partię. Dobra, tutaj teraz tak, żeby sąsiadowi kukurydzy nie wygnieść, bo będzie płakał. O.
Niestety tak muszę robić. Dobra. Sobie wykoszę. Bo zgaszę, bo to głośny ten bizon. Ja cię nie mogę. Dobra, tutaj tak, o. Się postaram jakoś tutaj wjechać, ale nic nie obiecuję. No jestem ciekawy, czy uda wam się 200 łapek na poniedziałek wbić. Ja mam zdalne, więc mogę dla was nagrywać. Też wróci mi normalny internet, więc plus to jeszcze. Dobra, tutaj powolutku. No troszkę omijaczkę zrobiłem, ale no. Wolę omijaczkę zrobić niż zarysować lakier w mojej 1002. Dobra. Ogólnie też chciałem sobie jakiś taki ciągnik mniejszy kupić, ale no, znaczy mniejszy, taki wiecie, jeszcze coś typu ciapka, ale zostałem przydział na 60, to się brało 60. Nie wiem, na czym skończyłem, bo musiałem się wysikać tutaj do tego łoczka, bo mi się siku zachciało. A i tak u nas w większości właśnie takie pola są, że kilometr ma długości, na dwa razy bizon bierze takie w szerokości. No ale jakoś nie narzekam, chociaż dobre do prasowania, orania w sumie też. Tylko że to się jedzie i się dłuży, dłuży, dłuży. No ale chociaż nie trzeba dużo zawracać, tylko się jedzie prosto i prosto i prosto. Ale dobra, powolutku sobie kosimy. I co? Ja nie wiem, ile tam mam miejsca na kamerze, bo kamerę żem w Peweksie kupił. Mam nadzieję, że się spisze. Bo przysłał wujo z Ameryki pieniążki, ale no, na bony towarowe mi przerobili. I nie wiem, czy teraz nie mylę czasami, czy w 80 dalej było, ale jak mylę, to przepraszam. <laughs> Musicie mi wybaczyć, ja jeszcze wtedy na świecie nie byłem, nawet kurczę w planach nie byłem. Ale chciałem sobie tak wrócić sentymentalnie, chociaż do tych maszynek. No, oglądało się filmów z PGR-ów i tak dalej i jakoś tak wzięło mnie właśnie takie maszynki. Oświetlenie jest oryginalne z mapy, jakby ktoś pisał, pytał. Jest to Wola Bródnowska chyba. No jest oświetlenie oryginalne. Myślę, że nie jest złe. Ale no jak to co lubi.
I co? Ja się chyba będę żegnał z wami, bo tutaj już koniec. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i że seria też wam się spodoba. Tak to bym jeszcze nagrał troszkę, ale już chcę na obiad iść, bo głodny jestem. A tak na poważnie to właśnie chcę iść sobie kolację zjeść, bo wróciłem z pola niedawno, coś tam zjadłem, ale niedużo. Teraz dopiero kolacja. Bo worka dzisiaj ostra była w realu. Od, nie wiem, 10 chyba do 17, 7 godzin na polu byłem. Może niedużo, ale dawno nie byłem na polu. Tak wiecie, dłużej. Zawsze jakieś agregatowanie to godzina, dwie i zrobione. A jednak orka to dłużej troszkę. A, jeszcze źle podjechałem. Dobra, wiecie co? Ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i pa, elo!